Panie ministrze, chciałem pana zapytać jeszcze o taką sprawę, mianowicie były generał, generał Piotrowski, dowódca, były też dowódca sił operacyjnych, znaczy generał to nadal jest, tylko <laughs> nie jest już dowódcą sił operacyjnych i złożył pozew przeciwko ministrowi Błaszczakowi. Uważa, że został poniżony słowami ministra, który mówił, że generał miał nie wywiązywać się właściwie ze swoich obowiązków. Żądał też od generała wygłoszenia oświadczenia, które łamałoby tajemnicę państwową. Groził mu, że jak nie wygłosi tego komunikatu, będzie miał kłopoty. No i cała sprawa dotyczyła rosyjskiej rakiety, która wleciała na teren Polski, spadła, sobie gdzieś w lesie leżała, przypadkowa Amazonka jadąca na koniu znalazła tę rakietę i rozpętała się afera. Jak pan ocenia zachowanie ministra? Sam pan jest ministrem, podlegają panu służby mundurowe.
Jak najgorzej. No, to było takim ciągiem fatalnych zdarzeń, gdzie minister Błaszczak wykazał kompletny brak takiej kwalifikacji moralnych i klasy, bo wszystko robił, żeby zrzucić na podwładnego. Dezawuował tego podwładnego komunikatami podpisywanymi przez Centrum Operacyjne MON-u, więc nie umiał przyznać, czy wie, czy nie wie. Przecież jeśli nie wiedział i podwładni mu nie powiedzieli, to go dyskwalifikowało z jednej strony, ponieważ to on tych podwładnych dobrał. Kto powołał tego generała Piotrowskiego? Prezydent na wniosek ministra Błaszczaka, czy też jego poprzednika również z PiS-u. Więc jeśli podwładni nie powiedzieli, źle. A jeśli sam tego nie zauważył i uznał, że to jest sprawa nieistotna, to tym bardziej go dyskwalifikuje w pozycji ministra. Ministra, który nigdy nie brakowało mu czasu na atakowanie opozycji, na propagandowe konferencje, a najwyraźniej z wojskiem i ministerstwem kontakt miał mały. Gdy sprawa wybuchła, zamiast powiedzieć, biorę to na siebie, jestem odpowiedzialny za całe ministerstwo, zaczął zwalać na przede wszystkim generała Piotrowskiego, też trochę na szefa sztabu generalnego. I to było żenujące, no bo pełne usta frazesów, murem za mundurem, jesteśmy tutaj za polskimi żołnierzami, a gdy przyszło co do czego, atak na podwładnego. Nie ma nic gorszego niż szef atakujący podwładnego. I ja nie wiem, czy najlepszą drogę wybiera generał Piotrowski w tym momencie, drogę prawną, bo Błaszczak...
No właśnie o to chciałem zapytać. Jak pan ocenia generała, który, bo ja nie pamiętam w tej po 89 roku, a przedtem to w ogóle niemożliwe, no ale nie pamiętam takiej sytuacji, żeby generał, który no, wytaczał proces swojemu byłemu zwierzchnikowi.
Znaczy ma do tego prawo oczywiście i może nam jest łatwo mówić, bo nie jesteśmy generałem Piotrowskim, natomiast on został,
Ma, oczywiście, tak. Znaczy ja mam takie wrażenie, że on też odczekał, że obaj panowie będą już osobami prywatnymi, prawda?
no nie jest osobą prywatną, bo jest posłem, tak?
W pewien sposób, no tak, ale no w pewien sposób jest, prawda?
Jest kwestia immunitetu.
Bo to jest cywilny pozew i tak dalej.
Ja zwrócę uwagę na fakt, który myślę, że nasi telewidzowie pamiętają, to znaczy, że 4 dni przed wyborami tenże generał Piotrowski i szef sztabu generalnego rzucili papierami, złożyli dymisję, pokazując, co myślą o ministrowaniu Mariusza Błaszczaka. To było takie pełne wotum nieufności.
Ale bo zaczął pan, że nie, też nie najlepiej ocenia pan ten gest generała.
Tak, ale z drugiej strony, znaczy ja nie mówię, że nie najlepiej. Nie wiem, czy to jest najlepsza droga, że teraz podwładni będą byłych szefów, którzy ich zwolnili, w taki właśnie sposób próbowali dochodzić do swych praw. Natomiast generał Piotrowski, generał, który ma kilkadziesiąt lat prawdziwej, liniowej kariery, to jest świetny wojskowy ze świetnym życiorysem. Ten życiorys został podeptany przez Mariusza Błaszczaka, został zdezawuowany, tam jakieś absurdalne zarzuty w tych komunikatach, takie właśnie dajcie człowieka, znajdę wam paragraf. Tak się Błaszczak zachowywał. I ja się nie dziwię, że po tym wszystkim taki generał Piotrowski może uważać, a może ludzie myślą, że Błaszczak miał rację, może dojdę tutaj do swego, niech sąd to oceni. To jest życie generała Piotrowskiego, jego kariera, on jest w stanie spoczynku, ma prawo domagać się uczciwej oceny i nie jest politykiem, który łatwo się odwinie, powie, a to pana wina, ja panu nie przerywałem i tak dalej. Jest wojskowym, służył Rzeczpospolitej przez dziesiątki lat i uważam, że mimo tego, że ta droga prawna ma swoje wady, ma prawo do tego, żeby swoje dobre imię tutaj oczyścić, a wstyd dla ministra Błaszczaka jest tutaj ogromny, naprawdę, tak po ludzku po prostu. Powinien wyjść i powiedzieć, przepraszam pana, panie generale Piotrowski, zagalopowałem się, nie powinienem nigdy czegoś takiego zrobić. Ale ponieważ pisowcy nigdy nie przepraszają, no to nawet Macierewicz, który przegrał ze mną proces, bo powiedział, że ukrywałem sprawców katastrofy smoleńskiej, przegrał proces, sąd nakazał przeproszenie i to on jeszcze powtórzył te zarzuty. To cechą pisowca jest to, że nie umie powiedzieć przepraszam. Myślę, że po tym bardzo wielu z nich można poznać i niestety w moich oczach Błaszczak by zyskał dwukrotnie, gdyby powiedział, jestem ministrem obrony, to jest moja odpowiedzialność, to się więcej nie powtórzy, żadne rakiety nie spadną, a nie, że to wina Piotrowskiego i innych wojskowych. I gdyby teraz powiedział, przepraszam pana, panie generale Piotrowski, a on widziałem jego wypowiedzi, brnie tutaj dalej w tę sprawę i pewnie uważa, że korona mózgowy spadnie, gdyby powiedział przepraszam. Popełnił ogromny błąd. Myślę, że PiS zapłacił za sprawę tej rakiety politycznie, wyborczo.
Bo jednak gdy się mówi bezpieczna przyszłość Polaków, a wojskowy numer 1 i 2 rzucają papierami 4 dni przed wyborami, to mało jest wiarygodny przekaz o bezpieczeństwie i nadal z tego wniosków żadnych nie wyciąga. Generał Piotrowski jest moralnym zwycięzcą w tej sprawie. Jeśli pójdzie do sądu, pewnie też w sądzie to wygra, tak? Bo mówię, to było skandaliczne działanie, bo Błaszczak nie tylko odnosił się do sprawy rakiety, bo być może jakieś błędy w MON-ie były popełnione, ale on powiedział, że to jest zły dowódca, tak? Tam przecież to było powoływanie się na NIK, na jakieś różne inne rzeczy, więc
Że niewłaściwie wywiązywał się ze swoich obowiązków. No to dla każdego jest dosyć.
no tak, tak. Ale jakoś to minister tolerował, jakoś nie wnioskował, żeby go odwołać. I nagle, gdy przyszło co do czego, okazało się, że to jest zły generał. W kluczowym miejscu dowódca operacyjny. Dowódca operacyjny, panie redaktorze, szanowni państwo, to jest ten człowiek, który jest pierwszą linią obrony. To on decyduje, czy poderwać samoloty, czy podjąć jakieś działania. I co, Błaszczak nie był pewien, że to jest dobry dowódca? No, o czym my tu w ogóle rozmawiamy?